Minęło już 6 miesięcy, odkąd coś nas uderzyło w głowę z mężem i postanowiliśmy, że zamieszkamy na jachcie żaglowym. Nie zdążyliśmy się opamiętać, jak już kupiliśmy go w Norwegii i sprowadzaliśmy do Polski.
Nowym. Ki.
Dużego doświadczenia w żeglowaniu nie mieliśmy, ja dopiero w tym roku w kwietniu zaczynam swoją przygodę z kursem i zaufaliśmy sprzedawcy na 100%, że nie skończy się nasza przygoda tragicznie. A jacht jest w pełni sprawny, nie ma się czego obawiać, dopłyniemy bezproblemowo.
Nasza
Nasza przygoda po Morzu Północnym i Bałtyckim trwała 8 dni, jednak trzeba było coś naprawiać. Spotkał nas i sztorm, i duże 3-metrowe fale i pewnej nocy, gdy spałam, na dziób spadł mi bomb. Mieliśmy wyciek słodkiej wody pod pokładem i przepełniło nam się szambo. No żyć nie umierać. Po tej podróży zakochałam się w żeglarstwie i stwierdziłam, to jest to, wiążemy z tym nasze życie. Były też niesamowite wschody i zachody słońca, delfiny i zorza polarna. Tyle wewnętrznego szczęścia i dopaminy nie da ci żadna rolka na Instagramie i TikToku. Po dotarciu do Polski przywieźliśmy na jacht nasze dwa brytyjskie koty i wszystkie rzeczy z Wrocławia. Do tego ja osobiście zaczęłam się delektować w końcu małym przybrzeżnym polskim miastem Łeba i wspólnie z Romanem zaczęliśmy remontować nasz jacht.
Wia.
Choć widoki kozackie, to jednak bałtycka zima nie była dla nas łaskawa. Staraliśmy się bardzo, by remontować ten jacht, jednocześnie mieszkając na nim w marinie z dwoma brytyjskimi kotami. Roman w tym czasie został specjalistą od elektryki, silników i ocieplania jachtu, a jednocześnie dostał tytuł mistrza w robieniu sobie krzywdy. W pewnym momencie nie wytrzymaliśmy i przeprowadziliśmy się na wynajmowane mieszkanie, by sprawniej nam szło to remontowanie. Ja w tym czasie odmrażałam sobie palce dłoni, gdy tworzyłam content i puszczałam drona przy wietrze 30 węzłów. To wszystko dało nam ogromne doświadczenie. Roman nauczył się wchodzić metodą alpinistyczną na maszt, a także udało nam się zbudować stelaż pod panele słoneczne. I voilà, nadeszła piękna wiosna, to znaczy, że przeżyliśmy pierwszą zimę nad Bałtyckim Morzem. I za parę miesięcy wypływamy w naszą pierwszą podróż dookoła świata.